Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać lilię. Hortensję Wam pokażę w następnym filmiku, bo czekam jeszcze na jedną. A tutaj chciałam Wam pokazać dzisiaj lilię. Ponieważ u nas dzisiaj padało, troszkę mi tutaj podlało i dlatego chciałam Wam nagrać dzisiaj, żebyście widzieli, jak kwitną lilie. Ja mam tutaj lilie azjatyckie i to są prawdopodobnie w Biedronce je kupiłam, nawet nie wiem gdzie. Kwitną tak, pachną po prostu nieziemsko. I tutaj mam lilie drzewiaste. Ta biała jest drzewiasta. I lilie azjatyckie. Ja bardzo lubię lilie właśnie za ten zapach i za te kwiaty. Chociaż ta rabata tutaj przed tarasem, ona tutaj <laughs> jest do przerobienia, bo strasznie dużo wysiało mi się tutaj werbeny. I na razie ta werbena tutaj zostaje, ale tak naprawdę to ta rabata będzie przerabiana, bo tak lilie tu nie mogą zostać, bo męża po prostu denerwuje ten zapach kaplicowy, więc nie mogą <laughs> tu zostać. Ja je bardzo lubię, ale właśnie ten zapach jest dość mocno wyczuwalny, więc nie każdy da radę wytrzymać ten zapach. Wymagania dla lilii. U mnie lilie rosną w ziemi ogrodowej, nie zakwaszonej, bo ja tutaj mam raczej taką ziemię wapienną. Mają tutaj stanowisko słoneczne, bo lilie właśnie lubią stanowisko słoneczne. I mam tutaj posadzonych kilkanaście sztuk cebul. I jeśli kupujecie w Biedronce takie malutkie, to one tak na drugi rok dopiero zakwitają. Jeśli kupujecie, ja akurat kupowałam w szkółce takie duże cebule, to wtedy zakwitają w tym samym roku. Ja swoich lilii nie wykopuję na zimę. Mam posadzone w donicy na spód, w takich dużych donicach. Na spód jest nasypany kamyczek, później jest ziemia, warstwa ziemi Później są sadzone cebulki i znowu warstwa ziemi. I powiem Wam szczerze, że w zeszłym roku zastanawiałam się w ogóle, czy będę miała jakiekolwiek cebule, bo wokół donicy było mnóstwo dziur od nornic. Bałam się, że w ogóle nie będę miała nic z lilii. Tutaj te lilie akurat, które teraz tutaj widzicie, to są posadzone w ziemi i najlepiej rosną właśnie w ziemi, bo wtedy wiadomo, jak macie posadzone w donicy, to musicie podlewać i nie możecie zapomnieć, żeby podlać. Właśnie tamte wcześniejsze, co Wam pokazywałam, to były posadzone w donicy, ja sobie ich tutaj przesadziłam, ponieważ w tym roku susza i nie chciało mi się po prostu tam gonić na rabaty, tamtą różaną, i ja sobie to tutaj posadziłam przy tarasie, więc one są dużo niższe. Tutaj są posadzone właśnie to, co tutaj widzicie, to jest posadzone w ziemi. Podlewane są wszystkie tak samo, czyli do konewki jedna łyżka nawozu do pelargonii i ja sobie po prostu podlewam raz na kilka dni, podlewam z nawozem i raz na kilka dni podlewam bez niczego. Naprawdę piękne te kwiaty, ogromne, robią zawsze wrażenie na mnie. Tutaj możecie sobie zobaczyć, już się mi rozmnożyły i również zakwitła lilia. Na co trzeba zwracać uwagę, to na pewno na ślimaki i na poskrzypkę liliową. Ja zawsze wiosną, bo to wiosną ta poskrzypka się najczęściej, najwięcej możecie zobaczyć, jak są poobgryzane właśnie pąki, liście, więc na to sobie musicie zwrócić uwagę, bo jeśli Wam obgryzie pąki, to nie będzie nic. I to jest taki chrząszcz pomarańczowy, na pewno go zobaczycie, ale jeżeli będziecie codziennie sprawdzać lilię, czy nie ma gdzieś poskrzypki, to bez chemii jesteście w stanie zrobić, żeby kwitły. Ja miałam właśnie w tym roku trochę tej poskrzypki codziennie i wiadomo, mechanicznie. Zjadają liście, ale przede wszystkim pąki. Więc tak się prezentują moje lilie. Tutaj jeszcze ta drzewiasta będzie kwitnąć. I sobie teraz zobaczymy w donicy, sobie porównacie, jak wygląda w donicy. Tutaj mam w donicy i to są właśnie z Biedronki. I te lilie są już tutaj posadzone trzeci sezon w tej donicy.
W zeszłym roku już kwitła, 2 lata temu nie kwitła i w tym roku również będzie kwitnąć, tylko że jest posadzona w donicy i po prostu czasami sobie o niej zapomnę. Niby jest to kroplujące, ale nie zawsze włączamy kroplujące, więc tak się prezentują. Tutaj już zaczyna moja budleja pomalutku. Już się zbiera. I jeszcze pokażę na rabatach, bo tam również mam, ale tam jeszcze raczej nie kwitną, więc tylko przejdziemy sobie, zobaczymy. Tutaj mam róże od moich sąsiadów. Tutaj sobie możecie zobaczyć, jak się rozkrzewia pomponella. A tutaj możecie sobie zobaczyć, ja Wam ostatnio mówiłam, że to jest Mamma Mia, ale to nie jest Mamma Mia, tylko to będzie Wedding Bells. Także się ucieszyłam, bo Wedding Bells jest fajną różyczką. Bardzo ładnie tutaj zakwitła i bardzo ładnie już się wzięła. Tutaj liliowce. Liliowce Wam pokażę, bo mam ich trochę, więc pokażę na następny raz. Róża Giardina, bardzo mi się podoba jej pąk. W tym roku posadzona, młoda sadzonka. I sobie przejdziemy na tą. I tutaj mam właśnie te azjatyckie. I one są niższe. Tutaj były posadzone z donicy i będą kwitnąć. Jeszcze tam mam jedne, ale tam w ogóle nie kwitną, więc Wam nie będę pokazywać. Tutaj jeszcze taki żółty liliowiec.
Bordowy liliowiec. Werbena, która mi się wszędzie wysiała, masakra. I tutaj jest pomponella. Po deszczu wygląda tak. Troszkę się pokładła. Róża pomponella. I ta moja róża, którą ukorzeniłam, wygląda tak i ona mnie zadziwia tym, jak ona długo kwitnie. I tak wygląda ta róża, od której ją ukorzeniłam. I tak stwierdziłam, że żurawki wszystkie pójdą właśnie koło tarasu, a tutaj będzie dosadzona lawenda do samego końca, aż tutaj, żeby był jeden taki fioletowy obłoczek. Także będzie to fajnie wyglądać i właśnie tak to myślę zrobić. Piękna jest, zobaczcie, jaka jest duża i ten zapach. Dziękuję wszystkim osobom, które subskrybują mój kanał. Za dziś dziękuję. Jeśli filmik Ci się spodobał, lubisz taką tematykę ogrodniczą, to zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam serdecznie, Gosia.